Nigdy nie widziałem nikogo, kto wstałby po takim ciosie. Ten cios, ten cios to jak kula. Nie możesz zobaczyć, co stało się z jego ciałem od tego uderzenia. Jego twarz wykrzywiła się z bólu. Ale nie. On wziął się i wstał. Wstał. Nie zostawisz tego bez kary. Słyszysz? Spójrz na mnie. Spójrz na mnie, Arturze. Patrzę na niego i widzę, jak łzy płyną mu z oczu. Mówi, trenerze, pozwól mi wstać. Pytam, co zamierzasz zrobić? Mówi, będę boksował, trenerze.